Witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. E, troszeczkę wieje, już pokazuję Państwu, jak to wygląda. Mamy cebulę z dymki, zapryskana na mokrą glebę, bo popadało w sobotę, więc w niedzielę producent zrobił zabieg produktem Wing w ilości pół litra na hektar. Natomiast proszę Państwa, co się dzieje na plantacjach cebuli? Na plantacjach cebuli i to przede wszystkim zimującej w gruncie, ale też i cebuli z dymki zaczyna być chyba widać stemphylium. Proszę zobaczyć, najstarsze liście gdzieś tam są już poprzesychane. Zaraz może znajdę. O, właśnie, jest taka roślina. Tutaj producent akurat zrobił jakimś tam kontaktem, ale myślę, że w najbliższym czasie trzeba by zrobić signum z siarczanem magnezu i z protektorem, żeby zabezpieczyć i żeby tą, tą chorobę wytłuc. Jeżeli chodzi o inne zabiegi, proszę Państwa, podlewanie, tak, bo tutaj ta wierzchnia warstwa już dość mocno przesycha i trzeba tutaj rzucić wodę. Czekamy na deszcz. Jeżeli nie popada w weekend, czy gdzieś tam na początku tygodnia, to producent jest zdecydowany podlać tą plantację i obok ma plantację brokuła, także to będzie podlewane. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to na razie, tak jak widzicie Państwo, jest czysto. Gdzieś tam z tyłu pola jest troszeczkę roślin rzepaku czy kapustnych. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile tego będzie i wtedy zadecydujemy. Takie rośliny, które już będą na wierzchu, czy są na wierzchu, bardzo dobrze będzie niszczył bandur. Tutaj pół litra, po siedmiu do dziesięciu dniach drugie pół litra i będziemy mieli pole, pole czyste. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.